Witam. Społeczność analityczna jest z Tobą w kontakcie GURU.Markets. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. Teraz przyjrzymy się każdemu parametrowi bardziej szczegółowo. Jeśli chcesz, możesz to zatrzymać. Możesz dokładniej przeanalizować wszystkie parametry badanej korporacji. Teraz przyjrzymy się bieżącej działalności organizacji. Coca-Cola Co., ticker KO. Niniejsza recenzja opiera się na danych z dnia 17 czerwca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Coca-Cola Co należy do podkategorii Beverages, w porównaniu bierze udział 27 organizacji, jest to dość reprezentatywne. Ogólny wynik badanej spółki przedstawia się następująco: minus i 0,5 na 10 punktów. Średnia ocen dla tej podkategorii wynosi 0,7 punktu. Jeśli spojrzeć szerzej na cały rynek amerykański w ogólności, należy zauważyć, że średni wynik dla całego rynku akcji w USA wynosi 1,8 punktu. Wobec oceny ujemnej 0,5 PKT dla spółki Coca-Cola Co. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki Coca-Cola Co i podkategorii udziałów. Możemy zobaczyć, że w ciągu 12 miesięcy akcje The Coca-Cola Company wykazał dynamikę na poziomie 12,1%. Wobec zmian cen w podkategorii 5,1%. Kapitalizacja rynkowa spółki The Coca-Cola Company wynosi 303,49 miliardów dolarów. A kapitalizacja tej podkategorii wynosi 746 miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki szacowana jest na 25,82 miliard dolarów. A kapitalizacja tej podkategorii wynosi 125 miliardów dolarów. Porównując akcje giełdowe i wartość księgową, widzimy, co następuje. Udział Coca-Cola Co w podkategorii przy ocenie kapitalizacji rynkowej wynosi 40,705%. Wartość księgowa wynosi 20,684%. Ocena udziału rynkowego i wartości księgowej organizacji w podkategorii zła minus 1 PKT.
Badana firma ma długi w wysokości 48,276 miliardów dolarów. Stosunek długu do wartości księgowej wynosi 187% kapitału. Wynik dla poziomu zadłużenia spółki zły, minus 1 punkt. Wskaźnik ceny akcji do zysku spółki wynosi 28,1. Ze średnią dla podkategorii wynoszącą 23,7. Ocena wskaźnika wartości rynkowej przedsiębiorstwa do zysku w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii dostateczna 0 PKT. Zysk w ciągu ostatnich 12 miesięcy wyniósł 10 782 milionów dolarów amerykańskich. Szacunkowe zyski na najbliższe 12 miesięcy wynoszą tymczasowo 13 772 milionów dolarów amerykańskich. Ocena wskaźnika oczekiwanej przyszłej rentowności w porównaniu z podkategorią dobra 0,5 PKT. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi 6,5. Średnia dla podkategorii wynosi 2,7. Ocena wskaźnika wartości giełdowej do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii złe minus 1 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 46 660 milionów dolarów. Szacuje się, że przychody w ciągu najbliższych 12 miesięcy wyniosą 56,79 miliardów dolarów. Ocena wskaźnika oczekiwanej przyszłej wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra 0,5 PKT. Marża sprzedaży wynosi 23,1%, przy średniej tej podkategorii wynoszącej 11,2%. Ocena rentowności sprzedaży na tle wskaźników podkategorii dobra 0,5 PKT. Udział spółki pod względem liczby pracowników w tej podkategorii wynosi 6,815%, co stanowi kwotę o 497% niższą od kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi 4355 tysięcy dolarów, podczas gdy w tej podkategorii jest 729 tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału rynkowego przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dostateczna 0 PKT. Zysk firmy przypadający na jednego pracownika wynosi 154,7 tysiąc dolarów. Ze średnią w podkategorii 30,8 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT. Przychody firmy przypadające na jednego pracownika wynoszą 670 tysięcy dolarów.
Podkategoria 275 tysięcy dolarów. Ocena przychodów przypadających na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT. Wolumen transakcji krótkich odpowiada 0,8%, przy średniej dla podkategorii wynoszącej 1,6%. Wskaźnik RSI 14 pokazuje poziom 43% dla firmy The Coca-Cola Company. Natomiast w przypadku podkategorii poziom ten wynosi 47%. Rzeczywista cena akcji spółki wynosi około 70,53 dolara amerykańskiego. Konsensus cenowy dla akcji spółki wynosi około 79,56 dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, jest ona dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie publicznie akceptowane decyzje systemu informacji o wycenie akcji w tym sezonie. GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest bezpłatny i otwarty. Link w przypiętym komentarzu. Na podstawie analizy The Coca-Cola Company. System informacyjno-referencyjny do oceny zapasów GURU.Markets decyzja została podjęta. Nie otwieraj oferty, ponieważ ten film jest recenzją. Dziękuję Wam wszystkim bardzo za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu pomocy GURU.Markets.